O, co to tutaj za akcja teraz była? Czołem, Wojciech Krzyszczyk, gościu Saczykowa. Marka Savage Gear wyznaczyła pewien trend, jeśli chodzi o duże przynęty. Ja się ich nie boję, marka się ich nie boi, dlatego dzisiaj z gumą Collapser ruszam na szczupaki. Pierwotnie ta guma miała służyć do łowienia przy technologii live dużych szczupaków i sandaczy. Ja swoim zwyczajem kombinuję, uzbrajam to na lekko i łowię na płytkich łowiskach, bo wiem, że taki duży, wolno prowadzony swimbait to jest czasem doskonała broń na szczupaki. Ja uwielbiam łowić z brzegu, więc przystosowałem ją sobie do takiego płytkiego łowienia, czyli zbroję ją nie jakoś mega mocno, tylko lekko. Pięknie ta guma pracuje. A najfajniejsze jest to, że taki większy rozmiar wcale nie gwarantuje łowienia większych ryb. Ale czasem to jest jedyna szansa, żeby cokolwiek złowić, bo jak one się nie chcą ruszyć do czegoś małego, to takie coś duże albo je zdenerwuje, albo zaciekawi i gdzieś tam jeszcze się ruszają. Ło, co to tutaj za akcja teraz była? Zobaczcie. I zobaczcie, co to jest za ryba. Tego kolapsera ma po prostu całego w mordzie. Zobaczcie, cała ta guma po prostu zeżarta. Zobaczcie, jaka guma, a jaka ryba. Ładnie sobie poszedł. Jeśli ktoś lubi, no może bez takich ozdobników, łowić na duże swimbajty, to link podsyłam Wam w komentarzu.